Kolor piękny, klarowność nie zgorsza, tylko ten smak. Hmm. Zachęcony pozytywnymi rekomendacjami z internetu kupiłem pięć kilogramów rabarbaru, kilogram truskawek, umyłem, podzieliłem i zamroziłem. A po kilku dniach uzyskałem oczekiwany efekt. Owoce po rozmrożeniu zmiękły i wydały z siebie naprawdę dużo soku. Uzyskałem w ten sposób niespełna cztery kilogramy rabarbaru, kilogram, prawie kilogram truskawek i zalałem to wszystko syropem cukrowym. Półtora kilo cukru rozpuściłem w około trzech litrach wody. Ciepły syrop do reszty rozmroził owoce, a jednocześnie schłodził całą zawartość nastawu. Dodałem drożdże Fermivin siedemdziesiąt trzynaście i trochę pożywki. No, może jeszcze trochę. I całość dokładnie wymieszałem. Zamknąłem pojemnik fermentacyjny i wystartowaliśmy. Na początku było bardzo słodko. B L G dwadzieścia trzy to dość niepokojąca wartość, ale ponieważ było bardzo ciepło, a drożdżom chciało się pracować, to już po tygodniu, y, całość miała jeden, zero, a może nawet minus jeden.
Pięknie zjadły. Prawie nic nie ma.
Przyszedł czas na dosłodzenie. Zestaw dostał kolejne pół kilograma cukru rozpuszczone w pół litrze wody. Po kolejnych prawie dwóch tygodniach nastaw, który po dosłodzeniu miał szesnaście B L G, obniżył tą wartość do minus jeden. Jakieś trzy tygodnie od startu postanowiłem pozbyć się owoców z nastawu, no i przepuściłem je przez prasę. Kolor nie napawał optymizmem, no nie mówiąc już o całkowicie zerowej klarowności. Wino wylądowało w piwnicy i powolutku sobie fermentowało na cichej fermentacji, a ja czekałem, co z tego wszystkiego wyniknie. W połowie października przyszedł czas na pierwsze zlanie z nadosadu.
Było z tym trochę ceregieli, ale całość się udała i wino wróciło do piwnicy, żeby się klarować i powoli dojrzewać. W grudniu przed Bożym Narodzeniem pomyślałem, że może po raz kolejny warto sprawdzić, czy nie należałoby go zlać z osadu, ale tego osadu było mało i w konsekwencji zrezygnowałem. Wino wygląda ładnie, pachnie ładnie, wino cieszy tych, których nim częstowałem, ale to nie jest mój pierwszy wybór. Dla mnie jest za mocne i za słodkie. To nie oznacza to, że czasami nie naleję sobie lampki lub dwóch, żeby spróbować, jak ono z każdym miesiącem zyskuje zarówno na bukiecie, jak i na smaku.